Okej, jeżeli oglądacie ten filmik, to znaczy, że dobiliście 3 lajki pod poprzednim, więc bardzo dobrze i bardzo wam dziękuję. Znowu dzisiaj... Ups, zakręciłem. Dobra, znowu dzisiaj... Co? Aha. Znowu dzisiaj odcinek z kostki. Okej, najpierw formacja. To będzie formacja 2. 4, 3, 3. Klasycznie. Okej. Tyłków nie urywają ci kapitanowie, ale taki Mbappe na atak. Jest Mbappe! Na prawo Messi. Dajcie mi Messiego. 1, 1, 5, Gnabry. No póki co nie jest źle aż tak. 2. Najgorzej! Ale przynajmniej ma zgranie. 1. Albo... O, 1. No bo zgranie będzie miał z Mbappe. Verratti albo ikonę Canales. Ej, zgranie na razie jest fajnie. Teraz tu jeszcze jakiś... Proszę! Dobra, dobra. Zgranie z Gnabrym. Spoko. Teraz dajcie kozaka. 3. 3. Dziękuję bardzo. Ej, póki co jest fenomenalnie. 2. 1. 2. <laughs> Teraz to ty, Alisson. Jeju, ale ten Oscar Perez z nikim nie będzie miał zgrania, no. No. No dobra, póki co nie jest bardzo, bardzo źle, tylko ta obrona. 6 jeszcze raz. 6 jeszcze raz. 6 jeszcze raz. 3. Dajcie mi Francuza na obronę. 1. Okej. 4. Mogło być lepiej. Ale karty. 4. Najgorzej, najgorzej. Jeszcze raz. Jest De Jong. De Jongi.
Dwa. Angel Di Maria! Pięknie nam się tu połączy z Mbappé. Trzy. Nie użyję raczej tego. Trzy. Cristiano Ronaldo! Obojętnie. Okej. Dajcie mi dobrego zawodnika. Jeszcze. Dajcie mi kozaka. Dajcie mi kozaka. Jeżeli będzie 3 razy pod rząd, to ja wybieram, ale nie ma, więc Deli. Uuu, mocne, mocne. Wszystko tu jest dobre. 5! Ej, a przynajmniej się połączy, nie? 5. Mandanda. Spoko, dobra. Ja sobie zaraz to ułożę. Tak wygląda na razie. Jest, myślę, że git. Zaczekajcie minutkę. Dobra, tak prezentuje się jedenastka. Stwierdziłem, że jednak wrzucę ten odcinek, bo tamten mi nie wyszedł, więc ten będzie jako pierwszy. Dobra. Okej, 170 draft. Classic Tournament. Hertha Berlin. Di Maria! Gol! Canales. I koniec. I koniec. I koniec. Dwa telefony. Uff. Zamykam oczy. Obstawiam wynik 2-1 dla nich. Trafiłem! Cieszę się, że trafiłem przynajmniej. Dobra, Premium Gold Pack. A, muszę dokończyć. Siup, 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 siup. Dziękuję bardzo, okej. To teraz zrobimy jeszcze, co tam ma. W ogóle wczoraj zająłem drugie miejsce w sezonie. I jeszcze pokupowałem specjal packów. 16 specjal packów, jeden walkout. Nie wstawiam tego odcinka tak badziewny. Masakra w ogóle. Dobra. Nelson Semedo. Ładna karta. Moc. Future Star. Marquinhos. Moc! Serio? Nic ciekawego. Dobra, jednego piczka. Didi Martinez, Aleksandro, Timu Werner. Dobra, to by było na tyle w tym odcineczku. Jeżeli spodobał Ci się on, zostaw łapeczkę w górę oraz zasubskrybuj ten kanał. Ja sobie jeszcze otwieram te paczuszki. Uff, jakaś ładna. No dobra, trzymajcie się. To ty, to ty, to ty, to ty, to ty, to ty, to ty. Walkout, walkout.
Na pożegnanie. Brazylia. PSG. Neymar! Co tu się stało? Co tu się stało? To było na pożegnanie. 94. Neymar 94. Neymar 94. Mamy to. Mamy to. Siemanko. Siu.